Ja nie jestem nowym trenerem Legii Warszawa, bo spodziewaliście się trenera.
No właśnie. Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Ze mną prezes Legii Warszawa, pan Paweł Kosmala. Chcielibyśmy przedstawić nasz komentarz do dzisiejszej decyzji w sprawie zamknięcia dla publiczności stadionu Legii na mecz z Koroną Kielce. Bardzo proszę, panie prezesie, o komentarz do tej sprawy.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przedwczoraj piłkarze Legii Warszawa po raz czternasty w historii klubu zdobyli ważne trofeum, Puchar Polski. Bardzo się z tego cieszyliśmy i cieszymy. Jest to bardzo ważne wydarzenie, jak wiecie, otwierające nam drogę do gry w eliminacjach do Pucharów Europejskich. Bezpośrednio po tym meczu w Bydgoszczy doszło do wydarzeń, które <clears throat> przynajmniej od strony medialnej przyćmiły sam fakt tego sukcesu i no, odcisnęły swoje piętno na naszej ocenie tego sukcesu. W tej sprawie wydaliśmy oświadczenie, zapewne znacie je Państwo, chciałem je, treść tego oświadczenia w całości potwierdzić i nie przytaczać go ponownie. Przed mniej więcej godziną usłyszeliśmy na konferencji prasowej wojewody mazowieckiego, że decyzją wojewody stadion Legii zostaje zamknięty dla publiczności na najbliższy mecz z Koroną Kielce. Decyzja dotyczy tylko tego meczu. Usłyszeliśmy również uzasadnienie tej decyzji, które <clears throat> zapewne Państwo znacie. Generalnie w, w tej decyzji można by takie dwa wyodrębnić wątki. Jeden, że stadion jest bezpieczny od strony takiej infrastrukturalnej, że na nim nie wydarzyło się nic aż tak znaczącego w sensie naruszeń przepisów o bezpieczeństwie, jak to miało miejsce w Bydgoszczy. No ale z drugiej strony różnego rodzaju cytowane naruszenia, głównie dotyczące wulgarnego dopingu, rac, miały miejsce, czy miały miejsce również naruszenia bezpieczeństwa poza stadionem, w, między innymi w metrze warszawskim, i to legło u podstaw decyzji wojewody na podstawie wniosku komendanta stołecznego policji o zamknięciu stadionu w dniu jutrzejszym w czasie meczu z Koroną.
Muszę powiedzieć, że to oświadczenie zarówno co do jego treści, jak i uzasadnienia odebraliśmy wręcz z niedowierzaniem i wyrażamy no, swoje ogromnie, ogro-, swoje daleko idące zdziwienie, że taka decyzja miała miejsce. Zamknięcie najbezpieczniejszego z całą pewnością w Polsce stadionu piłkarskiego z powodów, które pan wojewoda był uprzejmy wymienić, nie przekonuje nas w żadnej mierze. Tego rodzaju uzasadnienie można by sformułować w stosunku do każdego, podkreślam, każdego stadionu piłkarskiego w Polsce. Na każdym z, ze stadionów, czy to jest stadion Lechii w Gdańsku, czy to jest stadion jakiegokolwiek innego klubu piłkarskiego, zarówno ekstraklasy, jak i niższych klas roz-, rozgrywkowych, tego rodzaju wydarzenia, które były cytowane i legły u podstaw decyzji wojewody, miały miejsce. W nasileniu nie mniejszym, a częstokroć znacznie większym niż na stadionie Legii. Stadiony piłkarskie w Polsce, aczkolwiek modernizują się, dalekie są od spełnienia tych kryteriów bezpieczeństwa, a też i tych wymogów infrastrukturalnych, które posiada stadion Legii. Jak doskonale Państwo wiecie, właśnie na tym stadionie, zarówno od strony identyfikacji kibiców, monitoringu wideo i dźwiękowego, wszystkie te urządzenia, wszystkie te niezbędne procedury tutaj są w, występują w, jakby w największym ilościowym i jakościowym nasileniu i żaden stadion w Polsce z, ze stadionem Legii się nie może pod tym względem równać. W związku z tym uzasadnienie, że jest to obiekt, czy jest to obiekt, który z jakiegoś powodu, z takiego, o którym mówił wojewoda, należy zamknąć i, nale-, i w, należy doprowadzić go do jakiegoś stanu, jak rozumiem, używalności pod względem bezpieczeństwa, zupełnie nas nie przekonuje i naszym zdaniem jest pewnym tylko pretekstem, wybiegiem, bo istota rzeczy leży gdzie indziej, co zresztą pośrednio między wierszami, a może i nawet bezpośrednio wynikało z wypowiedzi pana wojewody. W dniu jutrzejszym spotkam się z panem wojewodą w godzinach rannych i Przekażę mu identyczną czy podobną treść na, naszego, naszego stanowiska w tej sprawie. Druga, drugi wątek z tym związany jest taki, czy w ogóle zamykanie stadionów to jest temat, to jest temat, to jest metoda, która pozwoli na wyeliminowanie zjawisk chuligaństwa stadionowego, z którymi się wszyscy borykamy. No i tu odpowiedź jest też jednoznaczna. Absolutnie tak nie jest i tak i nawet z takiej logicznej analizy wynika, że tak być nie może. No, w, trywializując sprawę, mogę powiedzieć, no, że nawet na zamkniętym stadionie kibice nie będą mieli szansy pokazać, że są w stanie zachowywać się inaczej. Mogą to tylko pokazać na stadionie otwartym dla publiczności i z, właśnie z ich udziałem. W związku z tym jest to droga donikąd, jest to droga, która uderza nie w te nuty, które dzisiaj powinny być szczególnie wyraziście eksponowane. A to, co powinno dzisiaj być, to zwarcie wszystkich sił w celu walki z chuligaństwem. Klubów, P Z P N-u, Ekstraklasy, policji, służb miejskich, ci Ministerstwa Sprawiedliwości, sądów. To są wszystko te byty, organa, które powinny dzisiaj współdziałać w, w celu eliminacji patologii, które rzeczywiście na stadionach i to wszystkich mają miejsce. Tymczasem karany jest klub, karani są kibice, ci, którzy chcieli mecz obejrzeć w spokoju, radując się tym przedwczorajszym sukcesem i radując się, mam nadzieję, kolejnym sukcesem, jaki jutro drużyna Legii odniesie. Oni nie zostaną wpuszczeni na stadion, oni są jakby zakładnikami, czy są karani zbiorowo na skutek tego, że akurat taka metoda, jak sądzimy, z przyczyn politycznych została wybrana jako najbardziej skuteczna. Nie jest to skuteczna metoda.
rzeczywisty, nie zastąpi rzeczywistych działań, nie zastąpi działań, które są potrzebne, żeby zjawiskom patologicznym położyć kres. Nie przekonują nas jakiekolwiek argumenty użyte przez pana wojewodę, niestety, dlatego że one nie odnoszą się do meritum zagadnienia. No, stadion, jego zamknięcie może nastąpić tylko wtedy, kiedy rzeczywiście w, z, z powodów organizacyjnych czy z powodów związanych ze stanem infrastruktury istnieje zagrożenie dla bezpieczeństwa. Takiego zagrożenia na naszym stadionie nie było i nie ma i stąd no, stanowczo protestujemy przeciwko tego rodzaju zastępczej metodzie, przeciwko tego rodzaju, nie waham się powiedzieć, pokazówce. Tyle miałem do powiedzenia w tej sprawie.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Dziękuję Państwu. Za jakieś pięć minut przejdziemy do spraw sportowych, także ci z Państwa, którzy są zainteresowani.
Dziękuję bardzo.